W Gorzowie, we Wrocławiu.
Ale można dokładnie adres? Tak? No, to napiszemy.
Ale
Pytamy się, czy to wszystko funkcjonuje.
Czy pani prezes, czy możemy uzgodnić, że w, w, w mieszkaniu wybranym losowo y, T B S przeprowadzi konserwację?
Więc dlaczego tam funkcjonuje?
Mo, czy to może Państwa satysfakcjonować? I jeżeli Pani Prezes udowodni, że po przeprowadzeniu konserwacji to działa, to uznamy, że sprawa jest zamknięta?
W jednym mieszkaniu?
No, no tak, bo, bo ja mówię.
No ale Zaraz, zaraz, chwileczkę.
bo, bo,
Trzeba wziąć pod uwagę poziom, może to być czwarte piętro, może być inne ciśnienie, parter może być inny. Nie można wyselekcjonować innego mieszkania spośród całego bloku.
Znaczy ja to
I stwierdzić, że wszędzie już jest ok, a gdzieś będzie ktoś miał korek, zakorkowaną rurę.
Ale sam pan powiedział, że na początku wszystko było dobrze, to znaczy, że to się zużyło.
No oczywiście, że było dobrze. Po dwóch latach zaczęły się problemy. Dlaczego? Ale jeśli pani mówi, że w T B S-ie w Poznaniu jest ok, w takim razie nie wiem, spróbujemy się skontaktować z mieszkańcami.
W Grajewie chyba jest W Grajewie jest najbliżej.
To pani prezes szuka adresy, żeby pokazać, przekazać mieszkańcom, gdzie ten system działa.
Okej, Jeśli ileś tam lat to funkcjonuje w porządku, więc zapytam się, co takiego oni cudownego robią, że funkcjonuje u nich, a u nas nie.
No nie wiem.
No to...
Dobrze.
Dobrze.
Ustalmy, że to...
To jeszcze tylko słówko. Bo do, na, do naszych rachunków jest doliczony do, do wody i do centralnego ogrzewania pięć złotych opłata na, na konserwację liczników, tak? I tam czy tam czegoś. I czy cokolwiek było...
Ile kosztuje licznik?
Nie, to nie, nie mówmy.
No nie wiem, no nie orientuję się, jaka cena jest. Ale płacimy go dziesięć lat prawie, znaczy no nie dziesięć.
Tylko proszę mi powiedzieć, wie pan ile kosztuje licznik?
No nie wiem, na wodę jest pięćdziesiąt złotych.
Około siedemset złotych, ten, który macie na ciepło.
No, no, no dobrze, ale ile razy był wymieniony?
Ale możesz go wyjąć, możesz go zdemontować. No to jest twoje.
Właścicielem licznika ciepła to jest.
Ale płacić płacimy, ale zrobić się nic nie robi.
Ale możesz wyjąć, bo to jest twoje.
Teraz się dowiedzieliśmy o tym, że możemy to zrobić sami, żebyśmy robili wcześniej.
Jak będziesz Jak będę się przeprowadzał, to się z powrotem.
<laughs>
No właśnie, teraz, teraz, ale posłuchaj mnie.
Jako podzielniki, a nie liczniki.
Teraz na przykład przyjdzie pani do mnie, powie, o, na rachunku jest tyle i tyle, odczyt, a ja mam po dziesięć metrów na przykład więcej.
Jedno mieszkanie wezmę.
Ja powiem, proszę pani, ten licznik jest nieaktualny, nieważny. I co mi pani zrobi?
To pan ma zgłosić, że licznik stoi. Proszę przeczytać umowę najmu.
Dobrze.
Proszę przeczytać.
Dobrze, ja zgłaszam.
Ale wszystko jest w umowie najmu, tylko nic dla nas nie ma.
Dokładnie.
Wszystko jest dla, dla pani prezes, a nic dla nas.
Są obowiązki. A gdzie są obowiązki
Dla mnie nie ma nic.
Ale to wynika-
Jeżeli już, to jest dla T B S-u.
Czyli T B S, ale nic dla mieszkańców. Od Od T B S.
A co T B S dla mieszkańców? Poza tym, że jest.
Przecież my wiecznie mamy jakieś tam problemy.
Dobrze, ale dobrze.
Nie rozmawiajmy na ten temat. Na ten temat.
Nie, nie ma, nie. Pra, prawo, prawo nie.
Wykupieniu, czy jest jakaś szansa?
Nie, nie ma. Wykupić mieszkania, nie ma.
Poczekajcie, aż będzie ustawa. Obserwujcie nasz Sejm.
Znaczy, bo ja mam właśnie w kwestii swojej na przykład.
Na, na, dzień, na, na dzień dzisiejszy nie ma, nie ma takiej
Na dzień dzisiejszy nie ma
Bo jak pani
możliwości.
możliwości.
prezes mówi tutaj o licznikach, ja na przykład mam okno, które w każdej chwili wypadnie komuś na łepetynę, spadnie, nie daj Bóg jeszcze na samochód, trzeba będzie za samochód płacić. I ja będę odpowiedzialny za to, że ja się wprowadziłem dziesięć lat po, po oddaniu budynku do użytku. Ja pomalowałem to okno, bo taki, taki był nakaz na, na gablocie, chociaż ja...
Nie nakaz, to wynika z prostych przepisów.
Znaczy to jest, no jest po prostu no taki przepis, no dobrze, ja mam konserwować okno co pięć lat, ja mogę je konserwować z własnej chęci co dwa lata, bo tak mi się będzie chciało, ale no powiedzmy ja je pomalowałem i na wiosnę można przyjść zobaczyć, to jest kwestia, to jest zrobione w technologii mikrowszczepów okno i w tych miejscach po prostu gnije, jest coś źle zrobione i, i, i żeby nie było takiej, takiej opcji, że ja któregoś dnia albo zostawię okno, nie daj Bóg, na dzień otwarte, czy tam jakoś, nie będzie mnie w domu, komuś na głowę po prostu spadnie i będzie tak jak pani tutaj mówi o wodzie, będzie to moja wina, że okno wypadło, czy rama okienna z framugi. Żeby to nie było coś takiego, że właśnie jeśli jest, nie, nie, ja nie jestem właścicielem tego mieszkania, tylko mam, odpowiadam za, <laughs> znaczy nie jestem właścicielem, ale muszę o nie dbać. Tylko są takie kwestie, że na przykład mi się wydaje, że ja za okno nie będę odpowiadał.
Panie Jacku, jak to jest, bo pan Jacek, z punktu widzenia prawa, w którym, w którym, w którym momencie y, kończy się odpowiedzialność najemcy?
Znaczy nie, no generalnie w ustawie jest napisane, że no, najemcę obciąża naprawa i konserwacja, czyli, czyli zabezpieczenie należytego stanu technicznego i sanitarnego, żeby to nie stwarzało zagrożenia.
No dobrze, ale jeśli
No, ale jeżeli, jeżeli, jeżeli jest okno zgniłe, to, to jest po stronie najemcy czy po stronie właściciela?
Jeżeli,
jeżeli ma być wymiana, to obciąża to wynajmującego.
No tak.
Naprawa i konserwacja obciąża najemcę.
Jeżeli stwierdzamy w danym lokalu, że okna już nie da się z nimi nic zrobić, jeżeli tylko wymiana wchodzi w grę, no to wtedy Ten, ten za to zapłaci.
po stronie właściciela.
Właśnie tutaj Pan wspomniał, jeżeli stwierdzamy, że wymiana jest konieczna.
jest konieczna.
Proszę mi odpowiedzieć na konkretne pytanie. Kto dokonuje takiej oceny?
Zarządca jest do tego uprawniony.
Dobrze, zarządca we własnym imieniu dokonuje y, takich oględzin, czyli zawsze, można powiedzieć, z niekorzyścią dla, dla, dla najemcy. Dobrze, ale proszę powiedzieć, dobrze, najemca niech dokona, ale teraz tak, czy najemca to, znaczy się najemca. Chodzi mi o to, czy o, jaka osoba ma dokonać stanu technicznego? Czy to ma być osoba fachowiec, czy to ma być osoba rzeczoznawca?
To wiecie Państwo, oczywiście...
Nie, ja z panem już
To, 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 to sprawa nie jest, nie jest, nie jest niestety ostro postawiona, bo i polega na tym, że, to, że zarządca nieruchomości ma, ma fachowca, który po, idzie i dokonuje tej oceny.
Bo, bo mamy, rzeczywiście w umowie jest konserwacja i naprawa najemcy. Ale...
Oczywiście jest to ocena subiektywna i w dodatku sporządza z tego pewnie jakąś tam notatkę i tyle. Żeby, żeby ta ocena była, żeby, żeby ta ocena była pełna i taka naprawdę jednoznaczna i obiektywna, należałoby zatrudnić eksperta zewnętrznego, który zrobi ekspertyzę, postawi pieczątkę, tyle tylko, że za taką ekspertyzę przyjdzie zapłacić dwieście złotych.
Aha, mówi pan tak obiektywnie.
No i, i, i znowu wtedy wracamy do, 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 do tego trudnego pytania, a za co temu ekspertowi płacić, jeżeli nie ma na wymianę klamek?
Tak, taką ekspertyzę kto może dokonać?
No,
Czy taki, czy ekspert to pan ma na, na myśli kogo?
no jakiegoś uprawnionego uprawnieniami jakimiś tam
Rzeczoznawca czy...
Ktoś, kto ma uprawnienia budowlane generalnie.
budowlanymi.
Ja jeszcze, jeśli można w ogóle tak się zapytać, czy jest tak, że na przykład na naszą telewizję kablową giżycką to jest monopol w T B S-ie, czy można sobie antenę zamontować po prostu no, z jakiejś innej sieci tam, powiedzmy.
Jeżeli potraficie Państwo zamontować tak antenę, żeby nie uszkodzić elewacji, bardzo proszę.
Znaczy się kwestia uszkodzenia elewacji. W jaki sposób można elewację uszkodzić? Bo jeśli ja ko kołek wbiję... Nie, nie, bo to są takie kwestie właśnie.
Do wszystkiego trzeba podchodzić trzeba rozsądnie, bez jakiejś zapalczywości może.
Chodzi o izolację termiczną.
Ale, ale starajmy, starajmy się sprawy przynajmniej omawiać, nie załatwiać. Ustalmy, że w sprawie, w sprawie stolarki okiennej konserwacja należy do lokatorów.
Bo ja jeszcze chciałbym jedno słowo tylko powiedzieć.
Wymiana stolarki, która nie nadaje się do konserwacji lub ta konserwacja nic nie poprawia tego stanu, należy do właściciela budynku, czyli w tym wypadku T B S-u. Aczkolwiek cały czas, jeżeli tak mówię ostro, jednoznacznie należy do T B S-u, trzeba pamiętać z drugiej strony, że ten T B S ma bardzo, ale to bardzo ograniczone środki finansowe, więc w sposób naturalny będzie się bronił rękoma i nogami od wymiany tej stolarki.
Dobrze, ja to rozumiem. Rzeczywiście w umowie najmu jest konserwacja między innymi okiennicy drzwi przez dwa lata przez malowanie. To jest podstawowa sprawa, ale tak jak pan wspomniał, T B S może mieć różne problemy finansowe, większe czy mniejsze. Czy istnieje taka możliwość, bo nikt nie mo-, może ktoś nie czekać na decyzję T B S-ów i zdecyduje się wymienić sam, tak nawet okno, czy drzwi, czy coś. Jak to wtedy będzie wyglądało? Czy możemy na przykład wejść na takie porozumienie, że ja wymienię, ale może odliczę sobie coś od czynszu?
A wymienię okno.
Znaczy,
Ja sobie, ja sobie zdaję sprawę, że to nie jest taka
teoretycznie myślę, że jest to możliwe, praktycznie jest to niemożliwe, jako że wymieniając okno, pan dysponuje czynszem, który jest wspólny dla całego budynku.
niemożliwe.
Rozumiecie Państwo, prawda?
Tak, zgadza się.
Z tych ośmiu złotych te dwa złote to jest to, co można gospodarować wspólnie na wspólne remonty na, na, na cały budynek. Jeśli pan sobie wymieni okno, a okno kosztuje, mówmy tam z dwa tysiące złotych, to znaczy, że, że czynszu całego budynku przez miesiąc nie ma, bo trzeba panu oddać, nie?
Tylko że, tylko że... No właśnie, ja nie miałem na myśli takiego aż takiego drastycznego cięcia, że tak powiem. Może po pięćdziesiąt, po pięćdziesiąt złotych dajmy na to.
No ale sam pan przyniósł opinię eksperta, który napisał, że okna nadają, drzwi nadają się do naprawy.
No, no i właśnie, tutaj jeszcze, pani prezes, jest taka kwestia.
Przyniósł pan. No.
I proszę mi też wyjaśnić, jaka jest logika? Wymi- napra- jest, istnieje naprawa, bo tak naprawdę fachowiec powiedział, mogę tak nazwać tego pana, że wszystko się da naprawić. Nie ma nic do, do nienaprawienia, tylko w tym przypadku koszt tej naprawy jest droższy niż wymiany. Teraz, jaka, kto, kto będzie wykonywał na, wymian, naprawę, kiedy wie, że to jest droższe niż... niż...
Niż nowe.
No, jaka jest logika?
Myślę, że ta różnica jest, że za wymianę zapłaci T B S, za naprawę zapłaci pan, dla T B S-u jest to dobre rozwiązanie, ponieważ T B S nie ma pieniędzy.
I ja... No, no, no właśnie, ale pani prezes, rzeczywiście wszystko można naprawić, tylko kwestia
No.